Nie, co? Gendy, co to? Wesele!
To jest właśnie kwintesencja naszego życia.
Się nie doczekała.
Nawet nie mamy czasu, żeby tu zdjęcie włożyć.
Tak. Tak. On ma tak, że jemu się musi spinać, a ja mam z drugiej strony tak, że ja jestem rozrzutna. Czy ty musisz mnie tak dzisiaj disować?
Nie disować, no.
Co ty dzisiaj się użarłeś tak na mnie?
Trudniej jest mnie wyprowadzić z równowagi. <laughs>
Fajnie jest się czasami dobrze pokłócić, bo wtedy wychodzi, czy dalej tym dwóm osobom zależy.
Jak między nami jest okej, to ja mam wywalone, co tam se gadają.
To jest nasze życie i to jest nasza decyzja. Nieźle przekminione.
Dobra, nie?
Tylko bądź przy mnie, bądź
Dopiero co zaczynaliśmy planować ten ślub, a on się dzisiaj dzieje.
na zawsze już. To jest zdecydowanie ślub marzeń. Tak jak teraz trzymam twoją dłoń.
Tak powierzam ci całe moje życie. To miłość, która przetrwa każdy kadr, każdą burzę i każdą chwilę.
Bądź przy mnie, bądź jak dziś na zawsze już.